Cześć, na moim kanale, dziś nagrywam odcinek z Toca Boca, więc przejdźmy do odcinka. <laughs> Czemu dzisiaj jest środa? Czemu dzisiaj jest środa? Co chcesz pije? Ma mój brzuch. Au, aha. Bez sensu.
Kochanie, zbieraj się, śniadanie.
Po co? No, to jest jakąś inną, może bluzę znajdę. Bez sensu. Dobra, wezmę do szkoły.
Kochanie, schodzisz?
Tak, już.
A co ty tak marudzisz tam? Bo słychać cię z dołu.
Nic. Dobra, już mam chyba wszystko, a nie. Jeszcze to. Co to za kurczak? Dobra, idę na... Tu, gdzie są moje jajka czekoladowe? Ja nie mam ochotę. Co to jest? Ile tego? Ale one są dobre. Wezmę do szkoły.
No super.
Przepraszam was, ale na razie nie będzie filmów, bo patrzcie, co mi się stało z toką. Muszę wszystko naprawić, więc no to koniec odcinka, no przepraszam.